Przed nami powrót Anthony'ego Joshua na ring. Naprzeciwko niego stanie Franklin. Franklin zawodnik ograniczony, ale jednak głodny zwycięstwa i mający swoje argumenty w tym pojedynku.
Kanał To jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Co musi robić Anthony Joshua, żeby tego Franklina całkowicie zneutralizować? Ostatnio z Usykiem nie szło mu najlepiej. Oczywiście w stosunku do Usyka musi zmienić zdecydowanie nawet sposób boksowania, bo Franklin to zupełnie inny pięściarz. Raczej myślami musi powrócić do tego pojedynku z Ruizem, który gdzieś i gabarytami, i sposobem walki przypomina bardziej właśnie Franklina. Czyli w stosunku do e, e, Usyka musi zawężyć lekko pozycję mm, po to, żeby być bardziej mobilnym. Większość obron jednak będzie musiał wykonywać nogami, wykorzystując to, że Franklin na tych nogach jest zdecydowanie e, wolniejszy. Kolejna rzecz. Nie może zbytnio dać zepchnąć się do defensywy, dlatego będzie musiał e, używać dużo lewego prostego. Ten lewy prosty musi miksować, e, jeśli chodzi o siłę uderzenia, szybkość tego lewego prostego, kąt jego uderzenia, po to, żeby nie być dla Franklina zbyt przewidywalnym. Może też miksować ten lewy prosty z lewym e, sierpowym. Oczywiście w momencie, kiedy Franklin skróci dystans, a będzie chciał go skrócić, po, powinien łapać, próbować łapać Franklina na prawy podbródkowy lub taki prawy po odchyleniu czy po zakroku i wtedy może rozwinąć bardziej swój atak, cały czas jednak uważając na to, że Franklin może będzie chciał i tak w tą wymianę wejść. Także musi tutaj być ostrożny, jednocześnie cały czas czujny, zdecydowany do tego, żeby skontrować swojego rywala, nie podpalać się, zachować zimną głowę i to poz- pozwoli Joshua wygrać ten pojedynek na punkty bądź przez nokaut, jeśli któryś z kontrataków wejdzie bardzo, bardzo czysto. Co musi robić Franklin, żeby pokonać Anthony'ego Joshua? Przede wszystkim pracować sporo na boki. Będzie musiał na pewno unikać dużo lewego prostego, nie stać naprzeciwko niego frontalnie i cierpliwie czekać, czekać na kontrataki Joshuy. W momencie, kiedy ten zaczyna kontrować, Franklin za wszelką cenę powinien dążyć do wymian. Sam ma niezłe uderzenie, ale nie chyba na tyle silne, żeby wywrócić Joshua pojedynczym ciosem w momencie, kiedy ten jest pasywny. Raczej powinien szukać wejścia cios w cios, tak właśnie jak zrobił to Andy Ruiz junior, nawet w momencie, kiedy był zraniony przez Anthony'ego Joshua. Czyli Franklin podchodzi blisko, schowany za szczelnym blokiem, poruszając się na boki głową, jak to Amerykanie mówią, side to side, Jednocześnie szukając, szukając okazji do, do wymian, zdecydowanych wymian. Na pewno broda nisko, na pewno ręce blisko siebie i to po-, powinno pozwolić Franklinowi bezpiecznie gdzieś szukać swoich momentów w tym pojedynku. Oczywiście nie będzie ich zbyt wiele, ale ten ruch musi być jednostajny do przodu, żeby Joshua w ringu poczuł się mniej komfortowo. Powinien starać się dobrze ten ring skracać, żeby oczywiście tych kilometrów nie robić zbyt wiele, a całą energię, którą posiada, użyć właśnie w tych wymianach. Dodatkowo na pewno nie może ograniczyć się do pojedynczych uderzeń, bo te Anthony Joshua widzi doskonale. Raczej zalecałbym tu w momencie, kiedy znajduje się już w bliskim kontakcie, składać ciosy w kombinację góra-dół. To jest konieczne do tego, żeby zaskoczyć Anthony'ego Joshua. Jeśli chcecie zobaczyć, który z sobotnich bohaterów lepiej będzie realizował e, taktykę, którą nakreśliłem, zapraszam do D A Z N. Tam wspólnie z panem Januszem Pinderą będziemy komentować ten pojedynek dla Was po polsku.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.